Wypluję debil, bo się rozśmieszył sam.
O, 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 tak jest, pokaż, jak się bawisz.
O, o, siedem.
Dobrze, to wy...
Debilu, nie uduś się. Wypluj, wypluj.
Nie, bo ci wpadnie, już się nie wyciągniemy.
Ósmy. Osiem.
Osiem.
Debilu, żebyś się nie udusił jeszcze na... A on gryzie, on je, kurwa.
Debilu, że jak nie ma, to wiesz...
Ej, ja!
Ej! Ryjem!
Nie.
Osiem. Koniec, osiem.
Osiem.
To wygląda jak gówno, kurwa.
To weź.
Kupa do badania. Pacjent do sanepidu zdrowy.
Ale panowie...
O, gówno!
To jednak pojemny jest.
Mały, drobny i pakowny.
Tu inna taktyka.
Serio?
Dziesięć?
Nie ma chuja.
Nie ma ch**, że to zmieści.
To jest trzynaście.
A.
Co?
trzynaście. Dziewięć ci starczy, Dawid.
Trzynaście.
Rozpadowywują ci się. To się nie liczy jako ten.
O.
Wsadził.
Ale dobra, minus jeden, minus
Dobra,
Trzynaście.
jeden.
minus jeden.
Dwanaście. Się prawie.
Prawie się udusiłeś?
Mhm.
Czuł, że mu się wkiepowało, ty.
Ja się trochę boję ogólnie.
Czekaj, nie chodź po tym.
Raz. Dwa.
Nie chodź po tym, chodź.
Dwa.
Nie chodź po tym, idź po.
Dwa.
Dobra, nie dasz rady nawet ośmiu.
Nie rozumiem tego.
Ile zasadził już?
Dwa, trzy, trzeci.
Dwa, trzeci.
Nie!
Czwarty.
Karcher!
Co z nimi dzisiaj jest?
Nie wiem, kurwa, to miotło, żeby to ciągnąć, kurwa, to trzeba też.
Pięć, sześć.
Sześć chyba? Ty, kurwa, chomik. Patrz, kurwa.
No.
Ale się nasraliśmy se.
<laughs> Ale kurwa taka.
Jak u konia, kurwa.
Wygląda jak to gówno...
Nie chodź po tym, no, idź kurwa z boku.
Końskie gówno.
Wygląda jak to gówno z airfryera.